Cześć, dzień dobry moi drodzy, siemaneczko. Nowy odcinek z Residenta właśnie wlatuje teraz na naszego tutaj kochanego YouTube'ka. Będzie to odcinek numer 6, chyba szósty, tak? Dobrze mówię? Dobra, co my tu w ogóle mamy? Skończyliśmy na tym, że byliśmy w tym starym domu u tej Margarety, która jest dosyć opętana, nie? I ona gdzieś zaczęła uciekać. Dziwaczne składniki. Po przeszukaniu starego domu Ethan dowiaduje się, że do przygotowania surowicy potrzebne są dwa składniki. Głowa i ręka osobnika serii D. Zoe ma już głowę, więc Ethan musi znaleźć w starym domu rękę. Słuchajcie, musimy znaleźć rączkę osobnika serii D, a żeby to zrobić, potrzebujemy otworzyć pewne drzwi, które do otwarcia potrzebna jest lampa. Jest taki pewien mechanizm. A mianowicie wygląda on jak taka waga. Halo, co to jest? Co tu się dzieje? O, tekstury się jeszcze nie wczytały. Widzicie? Gierka jest ogólnie stworzona do VR-a, dlatego niektóre rzeczy tak dziwnie, nie wiem jak to powiedzieć, mrówkują, nie mrówkują. Nie wiem jak to, kurczę, ładnego słowa użyć. Ale dobra, słuchajcie. Przede wszystkim mamy miotacz ognia. Mamy granatnik, także jesteśmy już naprawdę nieźle uzbrojeni. Jest shotgun, jest również pistolet, nawet jest ulepszoną amunicją. W razie czego mamy tu jeszcze jakieś rzeczy, są medykamenty. Mamy trochę monet. Ja się teraz zastanawiam, czy wyciągnąć Magnuma, czy po prostu zainwestować w stabilizator. Na stałe zwiększa szybkość przeładowania. To niezły stabilizator. Liczyłem, że to będzie jednak inna broń, ale w sumie olałbym tego Magnuma. Chociaż z drugiej strony jak pomyślę, że taki Magnum one-shotuje, też jest fajna broń. Na razie zostawmy to na później. Wychodzimy na podwórko i idziemy złapać Margaritkę. Margaritka, słuchajcie, ja ją chwilę wtedy szukałem, a się okazuje, że ona w tej dziurze jakiś podkop zrobiła. A ja tego nie sprawdziłem, dlatego teraz tam z powrotem wrócimy i przeszukamy dokładnie ten cały teren. Także zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie się odcineczek podobał. Okej. Chodziło o tą dziurę. Oj, widzicie. Ona uciekła tędy, a ja nie poszedłem za nią. Teraz to trzeba będzie zrobić. Okej, skakujemy.
O ty. No.
The fuck?
Jak widać Margaretka lubi chodzić na czworaka i zostawiać śluz.
That's special.
Margaret. Przyjaciółko moja. Okej, gdzie my jesteśmy? Aha, dobra, odkryliśmy teraz tą miejscówkę. W porządeczku. Da się wyjść? A. No i widzicie, tu sobie zrobiliśmy od razu. To jest. Powrotem przejście do tego. Okej. Wiecie co, zapiszę gierkę, bo jak zginę, znowu będę musiał przechodzić przez tamten dom. A tak to będziemy mieli to za sobą, gdzie ten zapis tu jest. Tyk, tyk i okej, lecimy dalej. Ja dobrze wziąłem? Silne chemikalia. Co ja mogę z tego zrobić? Mogę zrobić ulepszoną amunicję. A do tego co potrzeba? Paliwo stałe. Ja chyba mam nawet. Kurczę, muszę znowu wrócić i to zanieść. To jest irytujące w tej gierce, że mamy malutko slotów, więc trzeba to wszystko dobrze rozplanować. I co chwilę biec do szafki, coś tam odkładać. Dobra, ale na razie to trzeba odłożyć. A paliwo stałe mamy? Mam suplementy. O, ja nie mam paliwa stałe. A nie mam, dobra. Czy może teraz to zrobimy? A może teraz byśmy to zrobili? Okej. Teraz zrobimy i będziemy mieli więcej amunicji. Dobra, na razie przełóżmy to tutaj. Weźmiemy paliwo. Weźmiemy to. Połącz z tym. Okej. A jeszcze byśmy może wzięli roślinkę? Gdzie są te roślinki? Tu jest. Okej. To mamy, no kurczę, niezłą artylerię tutaj. Taki arsenał broni. Strzelba, miotacz ognia. Chociaż kończy mi się amunicja w miotaczu. Ja może przeładuję. O, ja tu praktycznie nic nie mam do miotacza. No chyba, że znajdziemy coś tu jeszcze. Okej.
Tu nic nie ma. Ciemno jak w dupie. Jakaś znajdźka, coś? Nic nie widzę. Zamknięte z drugiej strony. Okej, czyli tędy wejdziemy. Zdjęcie skarbu. Kojarzę to miejsce. Kibel? Kojarzę to miejsce. A to chyba w starym domu było. Chyba nie było. W sensie w tym, a nie w tamtym, w którym był ten ojciec. Okej. Gdzie ja jestem? O! Roślinki? Oczywiście, że wezmę. Co to jest? Środek rozdzielający. O, to tego to ja tak średnio na razie. Paliwo stałe. No ile tych rzeczy? No nie wierzę i teraz muszę wszystko... Chociaż ja tu może wrócę. A, tu wytrych potrzebny. Okej. Trzy rzeczy, których nie mam jak zabrać. Margaret? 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 Przyjaciółko. Ale ona się czai gdzieś tu na nas. Jaki tu jest syf. Fajny opis. Przejście zagra za brama. No przecież widzę. Kurczę, ile tu rzeczy będzie. Oj, czuję, że to... A ja mogę to jakoś przełożyć? Wiecie, jak to się przekładało? Nie, nie chciałem obejrzeć broni, tylko przenieść. O. Teraz mogę użyć noża. I jest paliwo do palnika. Kurłem tu coś fajnego, spróbuj to znaleźć. Kurwa kibel. Ale ja już nie wrócę. No dobra, no. Zmieńmy sobie jeszcze to. Okej. No halo.
Dobra, idziemy dalej. Nie podoba mi się to miejsce. Zamknięte z drugiej strony. Psychostymulanty. Ile tu rzeczy jest? Ja nic nie mogę podnieść. Ale dobra, jestem uzbrojony po pachy, więc nie mam co narzekać. Nie wiem, czy jest sens, żebym zużywał ten ogień. Ma tu kolejne rzeczy. Kurde, to już jest sens. Okej. Masz za mało miejsca. No wiem, no. God damn, wiem. Ale mamy bardzo dużo amunicji. Naprawdę bardzo dużo. Okej, idziemy. O ty. Oaż ty ku. Jakie ona ma długaśne te. Ona ma długaśne łapy. Ja pierdzielę. O ty. Jak on się tu przyglądała. Ja pierdzielę, nara. Jak ona jest paskudna. Nie. Gdzie ona jest? O! Ty! Co ona ma na dupie? Oła, ja spadłem na dół. Gdzie ja jestem? O ty! Nie! To jest? Jakieś majty dziwne ma. To z tego ten śluz. Margaret. Umyj się czasem. Dobra, gdzie ona jest? No, nie, nie spadaj. Margaret? Czy ty na tronie siedzisz? O nie! Nie! Amunicja mi się kończy. Dobra, nóż, nóż, nóż. Ło ty! Jo, pierdziele. Margaret? Nie strasz mnie.
Uciapkę dostaniesz. Margaret, uspokój się. Jezu, Margaret, uspokój się. A ostrzegałem. Nie, nie przeładowałem. Oła! Oła, ku... Oła, spieprzaj, ku... Nie. Kurde, wynocha. Ta amunicja mi się kończy. Gdzie to lata gówno pieprzone? No Nie, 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 bo mnie Margaretka tu zaraz zaskoczy. Dobra, wynocha. Przeładuj tą broń. Margaret. Uuu, paliwo. Kurde, trafić nie mogę. O, ty, nie. No, ła, kurde, ła. Dobra, Margaret w dupala dostała. Nara. Nie. Siema, nara. Na, kurde, ła. Uciekamy stąd. Nie podoba mi się to. Margaret jest opętana. Margaret, chodź tu. Ale ciary. O. Margaret? To ona tam się zesrała na ścianie? Margaretka, chodź tu na chwileczkę. Ła! Co jest? Jak się na mnie rzuciła? Uciekam, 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 uciekam. Gdzie ona jest? Tu jest. Chodź tu, zdzira. O ty... Ła! Ła, jak się wierzga! Okej, co się rozbawiło.
Margaret? Ona jakieś zatwardzenie chyba ma. Gdzie ona poszła? Oła! Spadłem na dół. O ty! Oła, kurde, z kuciapy dostałem. Dobra, nara, nie podoba mi się tu. Margaret? Gdzie ona poszła? I ona ścianami łazi, nie, no nas pokićkana, no. Złaź tu natychmiast. Kurde. Już tyle razy została, ona jeszcze żyje. Nie, nie. Mówię, kurde, owady zeżrą. Oła, ała! O ty! Nie ma mnie tu, nara, ała, Zostawić mnie. Kurwa, ty, gdzieś tu jeszcze jest jakaś ta amunicja, coś? O, paliwo? No, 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 ała, ała, kurwa, ała, zostaw. Przeładuj, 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 szybciej. Jezus, jakie kurde mam ciary, nie? Ła, kurczę, no. No nie wytrzymam, za długo to trwa. Leczenie jakieś by się przydało. Gdzie jest jakieś leczenie? Ała, kurde, ała, ała, ała. Dawać mi jakieś leczenie. Już na oczy nie widzę, co jest? Oślepłem przez nią, idę na dół. Chemikalia, no nie, to nie jest to, co chciałem. Ała, ała, ku. Nie, zginę zaraz, ała. Gdzie tu jest jakaś apteczka, błagam. Nie, to nie jest to, co chciałem, ale niech będzie, no. Wynocha mi stąd. Kurde, wszędzie paliwo. Gdzie jest ten, apteczka? Chemikalia. Ała! Weź tego użyj, błagam. Ała, kur... Ała! Ała, ku... Wynocha mi stąd.
No przecież spalę cię zaraz, no. Ty jeszcze żyjesz? No gin! Czy to już jest koniec?
Fucking stay dead, okay?
Wow. Kurde. Powiem tak. Ledwo przeżyłem. Weź tu użyj. Okej. Okay. Dobra. Rozwalona. Teraz mogę na spokojnie wziąć lampę. Zostały mi dwie kule do shotguna, nie? Oj, na pewno przeczyłem tu mnóstwo rzeczy, więc trzeba będzie się rozejrzeć. O, tutaj są jakieś rzeczy. Co to jest? Paliwo stałe. Okej. Nie, ja tu nic nie widzę, więc zrobimy tak, że tak. Szybciutko polecę do wozu kempingowego. Do tej przyczepki. Gdzie tu się wychodzi? Gdzie ja jestem? Połącz. Co ja mogę zrobić? Apteczkę mogę zrobić jedną. Drugą. A! Okej, to już teraz wiem, którędy iść. Ja bym chciał wrócić na górę po te psychostymulanty. One mi są teraz bardzo potrzebne, bo tu widoczność jest ograniczona, a one mi dokładnie powiedzą, gdzie są rzeczy potrzebne. Ale powiem wam, no kurde, ale mnie ciarki przechodziły, jak ona mi co chwilę gdzieś wyskakiwała. Okej, tutaj nie ma. Gdzie one były? Psychostymulanty, gdzie one były? Tu? Nie, to jest paliwo. Tu gdzieś? <laughs> Ten obrót jest zabawny. Okej, tu nic nie widzę. Tu też już... O, apteczka tu była. No nie, no przydałyby mi się te psychostymulanty tu bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo.
Nic tu nie ma? Czy ja wszystko już podniosłem? Dlaczego to jest amunicja? A do pistoletu. Kurczę, ale ja mam amunicję do pistoletu. A ja nie używałem, no bo przecież ta, sobie nie zamieniłem nawet. Przenieść. Styk. Okej. Co jest? No Margareta to raczej to nie była. A tu coś jeszcze było. No chyba będę musiał tu wrócić. O. Będę musiał. Dobra, idziemy dalej. Później się wróci ewentualnie jeszcze po coś. Paliwo stałe. No super. No nie no, przysięgam, że widziałem gdzieś psychostymulanty. Nie mam pojęcia, gdzie one teraz są. Dobra, Margaretka już jest za nami. Myślałem, że to wąż jest. To jakiś pasek. Okej. Skarb. Zdjęcie skarbu. W ogóle można gdzieś już schować. Psychostymulantów nie mam. Naboje do strzelby zabierać? Oczywiście, że zabierać. Za głupie pytanie. Od razu sobie przeładujemy. Paliwo stałe schowamy do pistoletu. Kurczę, mało miejsca. Potrzebuję więcej miejsca. Jestem taki ograniczony. Denerwuje mnie to. Dobra, przeładujmy strzelbę. Dobra, mam jeden wolny slot. Mi się to bardzo nie podoba. Dobra, strzelę sobie. Żeby zrobić jeszcze jeden slot. Ale jestem sprytny. Ale jako, że mamy trzy apteczki, to weź to ziele, schowaj. Okej, zapisujemy gierkę jeszcze raz. Idziemy szukać tego skarbu. I on był gdzieś... On był gdzieś, kurczę... W tamtym domu. Ale... Nie wiem się, czy tutaj jeszcze czegoś nie zostawiłem, więc wrócimy tu raz jeszcze.
A tu! Tu były psychostymulanty, tak? Nie, paliwo. No kurde, to teraz to się zawiodłem. Nie, drzyj trepa tam. Nic ci nie jest. To wszystko jest w porządku w tym domu. Jak zrobić, kurde, psychostymulanty? Potrzebuję chyba te bardzo silne, no. Dobra, to teraz tak, idziemy na dół. Tak. Już nic więcej nie było? Tutaj były. O nie, to nie to. Gdzieś było, kurczę, silna chemia, no co jest? Gubiłem to? Gdzieś był czerwony woreczek, no. Nie, no niesamowite. Zużyłem go? No nie, zużyłem chyba. Byłem pewien, że jest gdzieś tutaj jeszcze woreczek z czerwonym płynem, z tymi silnymi chemikaliami, które by mi mogły zrobić tego. Fatalnie. Żadnej starożytnej monety też nie ma. Coś to takie, kurde, nie wiem, pochowane. Jeszcze wyjdziemy na górę na chwilę. Wiem, że trochę tutaj za bardzo się kręcę w kółko, ale myślę, że i tak odcinek był całkiem sponio. Oczywiście, jeżeli wam się podobał, to wesprzyjcie mnie łapeczką w górę, bo wiadomo, dzięki wam tak naprawdę rozwija się ten kanał, więc każda łapka, każdy komentarz przyczynia się do tego, że ja mogę trafić do większego grona odbiorców, także no naprawdę to nie jest to, że ja chcę żebrać o coś takiego, bo ja nie jestem z tych, co żebrają, ale po prostu wierzę w to, że moja publiczność, osoby, które tutaj ze mną zazwyczaj przebywają na strumykach i oglądają też odcinki, chcą, żeby ten kanał się fajnie rozwinął, dlatego no, wszystko w waszych rękach tak na dobrą sprawę. Ja mogę robić swoje, mogę nagrywać, ale potrzebuję też waszego wsparcia w postaci właśnie łapeczek. Okej. Dobra, słuchajcie. Zakończymy sobie tutaj odcinek. Mamy równe pół godziny materiału.
No. Albo wiecie co? Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, zapiszę giereczkę, potem znajdę skarb i zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Także dziękuję wam za waszą uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Pa, pa.